Halo, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, to jest kolejny odcinek na moim materiale, na moim materiale, tak, kolejny odcinek na moim materiale. Ze mną jest dzisiaj Inar, cześć Inar.
Elo!
Słuchajcie, nagrywamy sobie dzisiaj Deathruny, bo dawno Deathrunów nie było, więc uznałem, że warto byłoby sobie raz na ruski, prawda, rok zagrać. Szykuję w tym momencie zapasy na czas wjazdu na meetupa, jakby ktoś pytał, także jakaś minigra się tutaj pojawić musi. No jest ze mną dzisiaj Inar, nasz piękny, prawda, budowniczy przeglądar Minecrafta. <laughs> Co?
Co?
Widzieliście przegląd Minecrafta jeden czternaście u Inara? Pierwszy w Polsce!
jeden piętnaście.
A jeden piętnaście, no tak.
Przecież jeden czternaście już pełną wersję ma, co ty w ogóle mówisz?
Widzieliście? Pierwszy w Polsce przegląd był u Inara, a pierwszy... Nie, sorry. To był drugi przegląd. Pierwszy przegląd w Polsce był u mnie na livestreamie, a drugi był na filmie u Inara.
Jak to?
No, a trzeci był u Tijimiego, czwarty był u Tijimiego przegląd, bo jeszcze po drodze Ranger nagrał, z tego co pamiętam, swój przegląd. Także tak, tak, śledzę przegląderów wszystkich minecraftowych, jakby ktoś pytał.
Ale w sensie... Co? To który?
No.
Przecież ja nagrałem ten film jakieś czterdzieści minut po wyjściu Snapshota, a to ty wcześniej streama miałeś?
No. A ja streama miałem jakieś piętnaście minut po wyjściu snapshota. <laughs> No, o jest, zepsuło mnie to, kurde.
Co jest? To ja już taki podjarany byłem, e, wrzucę sobie, wyprzedzę wszystkich.
A widzisz, a Cyfro wyprzedził, kurde, ciebie nawet, nie? Taki Lucky Luke niby, kurde. Szybszy od własnego cienia.
Boż.
Nie, ale mówię autentycznie, bo sprawdzałem sobie. Yy, piętnaście minut po wyjściu odpaliłem live'a. Kiedy skończyłem live'a, ty wrzuciłeś film, później Ranger wrzucił go pod wieczór i w nocy wleciał film Tijimiego, z tego co pamiętam. Ze wszystkich tych.
A Ranger to kto?
A taki znajomy z Craftcade'a, który też robi przeglądy wersji dokładne.
Właśnie, się tam chciałem dostać. Wczoraj pisałem po ludziach, dodajcie mnie, dodajcie mnie.
<laughs>
Nikt mnie dodać nie chciał, rozumiesz?
No ma być jakiś middle season, coś ten, także czekaj, czekaj, spokojnie. Team Blue jakby yy, siłę roboczą, znaczy budowniczych z miłą chęcią przyjmie.
A, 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 no.
Wiesz, bo Crimson i Cool <laughs> tania siła robocza.
Tania siła robocza.
Ja sobie wejdę na koniec, będziemy mieli najlepszy zamek, kurde. <laughs> Dobra, czekaj, muszę lecieć.
Gdzie jesteś tak swoją drogą?
Ja jestem na początku gdzieś, wiesz? To znaczy na końcu. Ej, serio, ja przebiegłem wszystko.
A, na początku.
Ja nie wiem, to są jakieś cieroty w tych. Ja idę następnym razem do śmierciów, bo po prostu się nie da, nie? Oni tak, kurczę, beznadziejnie grają, że masakra, ej. Jedna, jedyna pułapka mi coś zrobiła.
Dobra, nie, nie wyzywaj.
Jestem. Ty jesteś wśród śmierciów? Nie, ty uciekasz.
Nie no, uciekam, ale mówię ci, z moim parkurem to jest masakra.
Dobra, no poczekam w takim razie na ciebie. Kurde, jakby wiem, że ten odcinek nie zrobi jakichś dużych wyświetleń, nie? Tak swoją drogą, moi drodzy. Ale z drugiej strony mam straszny sentyment do Deathrunów, bo tak dużo było ich nagrywane, kurczę, na tym kanale i tak dużo było z Super Teamem nagrywane, że kurde powiedziałem sobie, nie, no muszę nagrać ten tryb, raz na ruski rok musi być odcinek z tego trybu, po prostu. Żeby zobaczyć, że nic się nie zmieniło, uważaj, bo to są dziury, nie? O kurde, prawie żeś spadł, dobra.
Nie ma. Skończyłem.
Journey of Game, także łączymy się znowu.
Piąte miejsce, które miałeś?
Ja miałem, o kurde, nie, nie sprawdziłem, czekaj, mogę przewinąć jeszcze, tak?
Prawdopodobnie mogę. Ja mam miejsce drugie miałem.
Drugie. No to tam.
Także byłem super szybki, dobra. Role selektor.
Byłem trzy za tobą.
Ja sobie teraz zagram de defem, bo mam trzydzieści sześć tysięcy punktów, także tysiąc mogę wydać sobie na bycie śmierciem. Checkpointów tysiąc osiemset, killi tysiąc sześćset cztery, śmierci tysiąc sto dwadzieścia siedem i zagranych trzysta czterdzieści pięć rund mam w Detrana. Jakby ktoś był ciekawy, jak ja tutaj no life'iłem ostro.
No to ja mam tylko dziewięćdziesiąt jeden.
Ja mam rangę w tym momencie Speedster na czacie.
Boże święty.
Kurczę, co to?
Ja mam zająca.
Rabbit. Później jest kangaroo, jeśli dobrze pamiętam.
Czy tam królika.
Kolejna, wiesz, po tej twojej randze. Także dobra, mam nadzieję, że tutaj ludzie dołączą. Ej, swoją drogą, przypominam wam o łapach w górę, moi drodzy. I takich tam czerwonych dzwonkach. Jeśli są czerwone, to powinny być szare. A jak są szare, to jeszcze można, w sensie nie dzwonkach, tylko takich tych. A dzwonka to już swoją drogą obok tego można jeszcze walnąć, nie?
Nie można, tylko trzeba, bo w tym momencie jak nie macie dzwonka, to subskrypcja nic wam nie daje.
To jest dziwne, bo jak na moje subskrybując, yy, zaznaczasz, że tak, chcę dostawać powiadomienia o tym kanale, nie?
Więc to musicie mieć. A wiesz, że możesz sobie sprawdzić, ile masz subskrybentów z dzwonkami i bez dzwonków?
Ja mam siedemdziesiąt jeden tysięcy dzwonków. Sprawdziłem, sprawdziłem to.
O.
siedemdziesiąt jeden tysięcy dzwonków zaznaczonych na dostawaj wszystkie powiadomienia. A wiesz, jak YouTube ostatnio ujął to? Że jeżeli masz zaznaczone, że chcesz dostać wszystkie powiadomienia, to oznacza, że masz szansę na dostanie jak-, jakichś powiadomień.
A wiesz, że ja też pisałem do YouTube'a i oni mi odpisali, że jeżeli twoi subskrybenci dostają zbyt dużą liczbę powiadomień, to ucinają tym, żeby im spamu nie robić? Tak mi napisali, mogę ci screeny powysyłać.
Tak, ale to jest głupie przecież. Jeśli robisz dzwonek z zaznaczeniem chcę dostawać, to...
No to, to jest głupie <laughs> i to strasznie.
To na ciul ten dzwonek. Nie wiem, jakby... Słuchaj, ja i tak uważam, że najlepiej by było, jakby YouTube totalnie te dzwonki wyrąbał, nie? I było...
No, żeby tak wrócić do tego dwa tysiące dwunastego.
No i do subboxa. Nie, ale przede wszystkim dziesięć procent ludzi korzysta tylko z subboxa, co jest kretynizmem, słuchajcie.
To by było piękne.
Korzystajcie z subboxa. Zakładka subskrypcje, nie strona główna, nie karta na czasie. Jeśli chcecie oglądać waszych youtuberów, zakładka subskrypcje, bo tam jesteście na bieżąco z filmami. Ja na przykład mam zawsze otwartą kartę subskrypcji i kiedy jakiś film wyjdzie, ja wiem od razu, nie? I od razu oglądam mojego ulubionego youtubera, Winarka.
O!
<laughs>
<laughs> O, jak fajnie.
Ja nie muszę nic robić. Widzisz? Widzisz, jak ci się miło zrobiło, nie? Kurde, patrz.
No proszę, już myślałem, że powiesz jakiś Cripson.
PewDiePie.
<laughs>
PewDiePie. Ej, w ogóle wyprzedziłem PewDiePie'a, czajcie? Ostatnio y, nagrywałem na survivalu walkę z Ender Dragonem, nie?
No.
Cztery godziny po mnie PewDiePie wstawił.
<laughs> Boże.
To jest oczywisty sygnał, że PewDiePie ściąga ode mnie. <laughs> Widzicie? PewDiePie się na mnie wzoruje w Minecrafcie, tak to wygląda. I to jest normalnie no scam, nie? Dobra, pokonałem ziomeczków tutaj. Ej, ale ja mam stary siedem kili tylko.
Nie, Boże, po co komu ten parkour?
O nie, nie trafiłem strzałami, kurczę. Najlepsze jest to, że ja lecę totalnie przodem, nie? A mój ziomek z, z tyłu jest, a ja kurczę ten.
Ja lecę z przodu, wszystkie pułapki aktywuję, a mu już chyba nic nie zostaje.
Nie, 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 ja nie przejdę tego parkura, nie ma bata, no nie ma.
Co ty gadasz? Przecież tam jest łatwy parkour jakiś.
No, tak, tak mówisz, bo śmiercią jesteś.
O kurde, czekaj, bo mi ziomek tu przejdzie w garniturku. Dobra, nie przeszedł.
Ja pierdzielę, nie wierzę.
Ja pierkwacze, stary, ja mam dziewiętnaście killi. W ogóle Picobello, kurczę, no nie wiem co tam jeszcze i weselo, nie?
Nie, ja się poddaję chyba.
Dobra, cyk, ale on stary, ale ja killsów se nabijam normalnie statystyki, to ja będę miał jak sto dwanaście, nie?
Ups. <laughs> Sorry.
A widzicie, to, to dzwonek z YouTube'a przyszedł.
To u mnie. No tak.
Dzwonek z YouTube'a przyszedł, że Inar wrzucił film dwa miesiące temu.
Dokładnie. Nie, że twój wpis na społeczności uzyskał takie i takie wyświetlenia.
Ale po co to komu?
Odpisuj na, kome- odpisuj na komentarze, żeby pokazać twoim <laughs> widzom, że im na tobie zależy.
<laughs>
W sensie takie dostaję powiadomienia od YouTube'a.
Słuchaj, ale najlepsze jest to, wiesz co jeszcze, takie mocne X D, jeśli względem YouTube'a mielibyśmy sobie powiedzieć, że takie gówna wysyła nam, a dzwonku nie wysyła?
A dzwonków nie wysyła!
Nie. Ale druga rzecz, że YouTube ma w sobie taki fajny nawyk, że kurczę, yy, jak już wyślę dzwonek, to często po północy lubi go wysłać, nie? Bo widzowie często mi się skarżą, że, że o północy dostają info, że jakiś film był, nie?
A to nie wiem.
Także naprawdę.
To nie wiem, nie spotkałem się jeszcze z tym.
Please. Ti, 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 ti. Skibidi, łapapa. No u mnie często widzowie dostają na przykład o livestreamie powiadomienie o trzeciej w nocy, nie?
Ja pierdzielę.
Cześć Inar! <laughs> Cześć Inar, wiesz, że to jest końcówka już, stary?
Zostaw mnie!
Nie, już nie mam pułapek tutaj, stary, bo wszystkie mi się zużyły.
No i dobrze. Boże, nie trafię. Trafiłem.
Nie traf. O Jezu, jesteś tu. W ogóle czemu masz różowe włosy? Co jest? Kurczę.
A wiesz, że nie wiem? Nie wiem.
Nie wiem.
Dostałem raka od tego YouTube'a.
Tak? Kurczę, dobra. I patrz, biegnie na końca. O Jezu, on to skończy. Zagramy jeszcze jedną mapę.
<laughs>
Co? Nie! Nie wierzę! Co ty zrobiłeś w tym momencie? Nie. Bez jaj, Inar, naprawdę? Naprawdę?
To jest mój parkour, Boże!
Nie wierzę. To nie był parkour, to był pojedynczy skok, chłopie.
Zostaw mnie!
Co to było? Nie, ja po prostu leję po prostu jak zlew w tym momencie.
To był parkour.
Nie, ja, ja muszę na to patrzeć, wiecie, jak on znowu zrobi taki błąd, to po prostu... <laughs>
No nie wiem!
Nie ukończył mapy, no co wy gadacie? <laughs> Nie, ja z ciebie nie mogę, chłopie.
Boże, <laughs> to nie moja wina przecież.
Ja pierdykam.
Co jest z tą gierką?
Nie, po prostu nie mogę z ciebie, nie? Jak tam moja ranga? Dalej jestem speedsterem. Ciekawe, co jest dalej.
To jest, kurczę, ranga dla takich naprawdę zapalonych graczy tutaj coś czuję już, Speedster.
Oj.
O, Snapchaty! Nie, Messengery.
Nie, piszą mi na Facebooku, wszyscy mi piszą, zapomniałem wyłączyć telefon. Tak, kończ.
A, swoją drogą, moi drodzy, jeśli nie dodaliście mnie jeszcze na Snapchacie, to dodajcie mnie, cyferkowy cyfer. I dodaję tam informacje.
I liście i, i na Instagramie.
Czasami. I na Instagramie cyferkowy, bo lecimy po...
Cyferkowy.
Zaraz osiem tysięcy followów będę miał. Kurde, ja... Jaki...
No, a, a ja mam trzysta i jak chcecie, to też możecie do mnie <laughs> bić.
Jak ja to chyba piękny jestem, jak mam osiem tysięcy followów. Kurde, panie.
Boże. Ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś. Ja nie mogę nawet czterystu wbić.
Ja też nie wiem. Normalnie mówię, nie będzie obiadu, jak nie będzie followa. I wszyscy followują, nie?
<laughs>
I wszyscy followują. Wszyscy! No nie ma nikogo, kto by nie zafollowował. Albo mówię, że zeżrę ci wszystkie pierogi.
Ja sobie to tłumaczę po prostu tak, że moi widzowie nie mają Instagrama i dlatego nie followują.
No tak, Instagram od jedenastu lat, nie? Czy od trzynastu.
No właśnie.
Nie, to wtedy moi by też nie korzystali. W dużej mierze. Aczkolwiek powiem ci, że zaskakuje się ostatnio i coraz więcej wyłomuje się w mojej widowni dziewiętnaście dwadzieścia lat ludzi. Także tak...
U mnie też, na przykład moi znajomi ze szkoły.
<laughs> Moi znajomi, znajomi się, znajomi się nie liczą.
<laughs> Jak to nie?
No nie, bo znajomy mogłeś sam polecić.
A, no to nie mam widzów.
To nie mam widzów.
<laughs> Boże, nie mogę tego pierwszego parkura przejść.
No nie, i spadłem, stary. Co to ma być? Halo. Przepraszam bardzo. Ej, siema, jesteśmy na tym samym tym.
No.
A ja se tutaj skróciłem.
Czemu ty stary do mnie mówisz? Przecież jestem młodszy od ciebie.
No i co, stary? Staroni!
<laughs> No nie.
Staroni!
Maśniuteńko, nie.
Staroni, masno fest.
Jakoś katar mam.
Masz katar. A ja dzisiaj rano miałem taką flegmę na gardle, musiałem cztery odcinki nagrywać.
No. No.
Przy trzecim odcinku dopiero mi puściło to.
Dzięki za tą informację.
No. Wiesz, takie w gardle mi robiło, nie? Jak, jak mówiłem.
<laughs>
YouTuberzy chyba wiedzą, to jest tak jak przez jeden dzień nie nag- nagrywasz dużo, przez jeden nie nagrywasz i to jest złoty Steve stary w ogóle. Czaisz? Złoty...
Nie, nie, zac- nie zaczynajmy tematu kolorowych Steve'ów, okej?
Klątwa złotego Steve? To złoty Steve stary, ale ja to już wiem, co będzie na miniaturce. <laughs>
Nie, nie zaczynajmy tematów tych stuż.
Widziałem. To było piękne, jak ty stary biegniesz przede mną, a ja... Nie! Aktywował mi pułapkę, wredna menda.
Bardzo ładnie.
W ogóle na większej ilości materiałów teraz macie kamerkę, moi drodzy. W końcu nie musicie pytać, jak cyfer wy... Najlepsze jest to. Ja kurde dodaję kamerkę, mam live'y. Zawsze na live'ach jest kamerka. Kamerkę dodaję do praktycznie... Dodawałem co do piątego filmu, nie? A ludzie kuźde, oglądający mnie od lat, nie wiedzieli, jak wyglądam. Ej, no spadłem, Jezus Maria.
Znaczy wiesz, no...
Ja wiem!
No.
Ja wiem!
Boże, jak tam wskoczyć?
Gdzie wskoczyć?
No tutaj.
Gdzie?
A w ogóle Inar, słyszałeś, że ray tracing na Windows dziesięć wychodzi?
A!
Ray tracing?
Ta, właśnie we wrześniu kupuję nowy komputer i chcę, chcę sobie R T X-a kupić, wiesz?
Aczkolwiek powiem ci, że jestem ciekaw, jak to będzie wydajnościowo. Obstawiam, że kurde, tam będzie można totalnie mieć syf kompa i tak naprawdę używać tego R T X-a na Windows dziesięć.
No bo Windows dziesięć to w ogóle takie, taka...
No, to jest wy-, najwydajniejsza wersja obecnie Minecrafta. Ale powiem ci, że ja się nastawiam, kurczę, bo no powiedzmy, że ja mam problemy z R T... Mam R T X-a dwa tysiące siedemdziesiąt, nie? One nie do końca. Ponoć dwa tysiące sześćdziesiąt się bardziej opłaca. I szczerze, jakbym miał opcję, wymieniłbym to na dwa tysiące osiemdziesiąt już w tym momencie, żeby mieć te ray tracing na li-, na odcinkach.
Tak?
No ale niestety, y, to by było na tyle. dwanaście minut materiału, myślę, że dzisiaj styka. Szybkie materiały, bo Cyfer robi zapasy na wyjazd.
Skończyłeś już?
Także dziękuję tak wszystkim za oglądanie jako drugi.
Ja też.
Y, za-, zapraszam do Inara oczywiście, dziękuję za oglądanie, dzięki Inar za wystąpienie.
<laughs>
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Spoko.
Cześć.
Cześć.